To zadanie na maturze z historii poprawnie rozwiązało tylko trzydzieści procent osób. O co w nim chodzi? Mam tutaj mapkę i tekst źródłowy. Mamy wskazać, o jakim rewolucjoniście mówi tekst, gdzie miało miejsce spotkanie między rewolucjonistą a królem opisane w tekście źródłowym i jakie państwo w tekście zostało nazwane prastarym królestwem. Oczywiście jest tutaj mowa o spotkaniu Giuseppe Garibaldiego z Wiktorem Emanuelem drugim, królem Sardynii. Giuseppe Garibaldi w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku, w czasie jednoczenia Włoch przez Sardynię, wyruszył wraz z czerwonymi koszulami, czyli swoimi przyjaciółmi rewolucjonistami, do Królestwa Obojga Sycylii, czyli państwa na południu dzisiejszych Włoch, w którym to rządziła dynastia Bourbonów i panował anachroniczny system. Rewolucjonistom udało się zdobyć tam władzę. Jednakże Giuseppe Garibaldi przedłożył interesy narodowe ponad swoje poglądy rewolucyjne. Dlatego spotkał się w Teano, oznaczonym na mapie cyferką trzy, z Wiktorem Emanuelem drugim, nazwał go tam królem Włoch, w ten sposób symbolicznie oddając mu kontrolę nad Królestwem Obojga Sycylii. Dzięki temu w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku pod berłem dynastii sabaudzkiej i Wiktora Emanuela drugiego ogłoszono powstanie Zjednoczonego Królestwa Włoch.